Jednym z najszybszych sposobów na pokonanie lęku i stresu jest wyciągnięcie kartki papieru i długopisu i zapisanie tego wszystkiego. Jest to ćwiczenie, które zadaję często swoim klientom. Mówię do nich, żeby zapisali największe swoje marzenie albo największy swój cel na kartce papieru, a potem wypisali wszystkie wątpliwości dotyczące tego marzenia, wszystkie czarne myśli na jego temat, wszystkie strachy. Wtedy ze swojej podświadomości oni wyciągają wszystkie przeszkody, które mogą ich blokować w czasie realizacji tego celu czy marzenia. Kiedy masz w swojej podświadomości lęki, to one stanowią niewidzialną barierę, której nie możesz pokonać. Na przykład jednym z powodów, dla którego nie chcesz zrealizować swojego marzenia, jest to: boję się, że zabraknie mi pieniędzy. I co wtedy możesz zrobić? Przeformułuj to pytanie i zadaj sobie pytanie w taki sposób. Co mogę zrobić, żeby zarobić więcej pieniędzy, aby móc zrealizować swoje marzenie? Swojemu umysłowi postawiłeś zadanie, które on ma rozwiązać po to, żebyś mógł zrealizować swój cel. Sprawdź, czy to działa.